Cześć, tu znowu Boguś, a to kolejny odcinek Europy Universalis. Ostatnio podbiliśmy Wielką Brytanię. Zapraszam do tamtego odcinka, jeżeli go nie widziałeś. <clears throat> Dziś. E, dziś troszkę wewnętrznie. E, co ja robię? Powiesz, mm, co się dzieje? Ayrshire, przecież je zająłeś. Czemu ono jest szkockie? Mm. Otóż sprzedaję prowincję. Dlaczego? E, gdyż moje overextension nie wyrabia. sto cztery procent to jest za dużo. E, dlatego też chcemy sprzedać jeszcze Aberdeen, czy Aberdeen Szkocji. E, potem to sobie odzyskamy, w-, oczywiście poprzez wasalizację, aneksję, to już przerabialiśmy. <laughs> Sekunda. No szybko. Dajesz, dajesz, dajesz. Jakiego szkoła tam zrobiliśmy? Czy to Szkoci wybuchli? No. <laughs> Sell, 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 gdzie jest sell? Mogę? <laughs> Sprzedam wam z buntownikami. A może mi pieniążki jeszcze dacie za to? trzynaście. Niby nic, a jednak pieniążki. Przydajcie mi prestiż, ale no musimy to zrobić w tym momencie. Kurna, jest oblegany. Przewidzieli to, że będę... A tu to co? Też wybuchli. Przewidzieli, że będę chciał mm, sprzedać jako oblegane. Dobra, weźmiemy tutaj sobie króla, bo jest y, tępym cwelem, jest mega cienki. I co? Odbijemy to Aberdeen. Nie, fort... Zdążysz. Zdążysz, piętnaście tysięcy zdążysz. piętnaście, proszę cię. Kurna, no. Nie zdążyła. Sekundę za późno wbiła się. Fort. Coś tam wygrałem. Aha, tutaj wojsko jeszcze wysłałem, tak? To prawda. Tam też wysłałem wojsko. Ech, szybko to odbij, bo jeszcze będę musiał to oblegać. O. Ja pierdzielę, może sprzedamy jednak Kumbę. Ile Kumbę jesteś warta obecnie? Już mamy poniżej stu. Fajnie. Ale jednak to Aberdeen też może bym oddał. A Anes jest ogromny. Kumbia ma tylko sześć procent, to jej nie oddaję. Poza tym tu już koła tworzę. Ajajaj. Oni będą zaraz wybuchać. Cała, ca, cała Anglia mi zaraz wybuchnie. Oczywiście English Separatist. Gdzie? W Kumbin właśnie. No właśnie. <clears throat> Muszę mądrze zarządzać teraz moimi wojskami. Gdzie ja mam jeszcze bunt? Permian. Protestanci, oni chcą wybuchać. Ajajaj. Dużo tych buntów. Moi drodzy, dużo za dużo. Okej, tą trzynastkę może doślemy na... Też nie, nie musimy. Idźcie do Kumbri, stańcie.
Mamy ujemne pieniążki, to nie jest ładne. Tu mamy jeszcze piętnastkę. Mało mi się zrobiło, bym powiedział. Za chwilę będziemy musieli zaciągnąć pożyczkę. Overextension powyżej stu procent ja miałem i to jest katorga, to jest tragedia, to, co, to co się z tym dzieje. Nigdy w życiu, moi drodzy, nigdy w życiu do tego nie dopuśćcie, żebyście mieli overextension powyżej stu procent. Aberdeen padło. Szybko, mamy dużo działek, no tak. <clears throat> Wy tam stójcie tą piątką. Tu jest cieśnina, aj. Nie fajnie. A gdzie jest moja flota główna, naczelna? Tutaj, proszę was, wpłyńcie sobie do... To Fyn, bliżej macie. I się zakotwiczcie. Mothball. Tak jest. Pieniążki na plus dzięki temu. Pięknie. Te dziewięć tysięcy. Ta dyszka niech przepłynie. Tutaj. Będziemy się desantować na kolejną wyspę. Trzynastka już zyskuje tutaj swoje dawne siły. Tu, tu jest król u nich. On jest dość e, cienki, jak wiemy. Więc zmienimy na szybko. Zaatakujemy. Nie wiem, czy to jest pełne już morale, ale za-, zaatakujemy. Powinno się udać. Tak jest, uda się. E, oddałbym mojego mocnego do tej dyszki. Chociaż cztery tysiące przewagi. To są separatyści norwescy. No nie chcę go stracić, tak? Mm, weźmiemy sobie pół. Może być pół. Wyjdziemy z tej prowincji. Zamienimy dowódców i wejdziemy z powrotem. Takie manewry tutaj zrobimy. Możemy? Możemy. Teraz ten król nie jest taki w sumie słaby jako dowódca. Ale Ulryk jest lepszy. Okej. Okay. Teraz sobie bardzo fajnie radzimy z buntami, moi drodzy. Tu Polska odbija, tam, tam nic nie wybucha. Fajnie, dobrze jest. E, Overextension mogę redukować. Mogę. pięćdziesiąt, okej. Okay. Doszło do bitwy, no i Ulryk ich zmiata z powierzchni ziemi. Bardzo dobrze. Ulryk von Jungingen. Panie z zakonu krzyżackiego. O, zakonu już prawie nie ma. Patrz, królewiec po polsku. Polskie znaki. Jak fajnie. E, królewiec. Ale miło to widzieć. Malbork, Tuchola, Noteć, Ostróda. Ostróda nie ma U. Chyba że to jest Ostroda. Płock, Wiźnia, Łęczyca, Wawa. Moje miasto. Niemalże. Oczywiście jestem chłopak wiejski. Bardziej drewniany bym nawet ośmielił się powiedzieć.
Kto skumał, pozdrowienia bardzo serdeczne dla niego. E, czy wracamy tym do Wielkiej Brytanii, czy nie? Znaczy, mm, gdzie nam więcej chce wybuchać? W Anglii. Wracamy tą dyszką, panowie. Tak na szybko. Okej. Pieniążki na plus. Pomóc a, Polakom. Już. Dziękuję. Okej. Rower też w miarę udało się opanować poniżej stu procent. Gdy jest powyżej, oni po prostu wszyscy rebelianci i wszyscy mi wybuchają. I, i wszystko rewolucje i wszyscy chcą być niezależni, a nie wiedzą, że się nie da. Nie wiedzą, że Szwecja jest najlepsza. E, co do kolonizacji. Fajnie było to, to zacząć, nie? Ale tak średnio mogę. Bo nie mamy kolonistów. Ale mamy, Holandia nawet tu przyszła. Mamy Brytyjczyków, którzy tu mają kilka prowincji i to im też zabierzemy w kolejnej wojnie. Powiększymy ich e, kolonię. Tak średnio możemy. Chciałbym, żeby najpierw utworzyli nację, potem my tą nację zjemy. W ten sposób by to było fajne. Coś nawracałem, tak? Z automatu. Nawet nie spojrzałem, co, co ja tworzę. Tu możecie już wybuchać. Angielscy separatyści w Kumbrii. A West Ice is, is over. Czyli koniec. Szkocja nas... Czemu nas nie kochasz? Sprzedałem ci nawet prowincję. Improve relations. Nie macie nawet znaku. Co wy chcecie? Szkocja... Views... Szkocja widzi nas jako kogoś, kto daje jej niepodległość. Z, z, tak? Zawarła z nami sojusz dla bezpieczeństwa, bo ma dookoła, wokół siebie bardzo silnych przeciwników. Nie, bo, bo ja mam silnych przeciwników bodajże. Znaczy silnych sojuszników. Nie wiem. Szczerze mówiąc nie wiem. Średnio to widzę. Widzę, że Szkocja coś chce na nas uzyskać. Co wy macie? Orkney. Macie... Właśnie, jaką mamy misję? I jak nasze papiestwo? Nie, nie został wybrany nasz kandydat. Czajcie? Damy całe, całe. Yy, chwila, bo mi mózg przestał działać w tym momencie. Co ja, co ja chciałem? A, co ta Szkocja? Wy macie? Aha, już widzę. Chciałem sobie sprawdzić moją misję. Armia. Psik.
Armię my mamy ładną, czas stworzymy mocniejszą. Czy wy wybuchniecie? Czy wy się boicie moich wojsk? Boicie się, no ja się nie dziwię. Wolałbym, żebyście już wybuchli, abym was już zdławił. Leinster też chce wybuchać. Mef. Yy, nie Team coś tam, tylko Mef. Też pewnie tutaj. Mef to zaraz tak zrobimy. W Leinster stoi wojsko, więc nie wybuchnie. Ale oni nie mogą się bić, bo mają czarny kwadracik, muszą wrócić do siebie. Teraz sobie stanę w Minster, tam też chcecie. Tak jest. Norwescy gdzie wybuchają? Wszędzie. No ale dobra, mamy na razie e, zawołaj. Szkoci nas nikogo nie chcą kochać. Możemy wziąć dyplomatyczne. Z militarnymi stoimy w plecy, ale to przez naszego króla. On jest dość słaby. Wysyłamy dalej. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię i wybuchnij. Tak jest. Miło. Miło, miło. W Ulryka żeście się wbili jak głupi. Uuu. Minuta ciszy. Starczy. Ulryk won zrobił sobie z tego świata. Dosłownie. Zszedł nam nasz ukochany dowódca. I tak fajny był amerykański. No. Chwała i cześć bohaterom. Następny. O! Knut! Też jesteś fajny. Chociaż Ulryk był lepszy. Fajniejszy. Nigdy mu go nie dościgniesz, ale Ulryk był fajniejszy. Cóż. Splendid. Nord, coś tam, coś tam. Gdzie to jest? Eee, Nord. To jest to. Tutaj. Co za nazwa? Kto to wymyślił? Widzicie to? Bo ja tak dwa na dziesięć. Stąd to już w ogóle. Mm, czy nam coś chce wybuchać? Nie. Fajnie, fajnie. Pieniążki skoczyły. E, flotę bym mogę. O pięć flut, żebym mógł tworzyć całe piętnastki. To jest dość dla mnie istotne. Udało nam się stworzyć kora i możemy tworzyć następnego. Ja. Dobra. Udało nam się. Nie wybuchają za mocno. Przewidujemy w miarę gdzie chcą. Mef, Minster, tam mamy ludzi. Norwegia. Norwegia to nie wiem. I P M to wiem gdzie. Ryga, Szkocja. Ryga. To stań w Rydze, nie w Estonii. P M to jest P M, a to aż tam. Dobra, myślałem piętnaście.
Połącz się. Perm jest tu. Gdzieś na wschodzie. Wiem, bo tu jest. Czemu ja mam, że Permian Separatist? Coś mi się nie podoba. Perm will be... <laughs> Okej. Okay. Perm jest niżej. Dziwne. Dziwne, naprawdę. Dziwne. Ja wiem, że moje overextension jest e, zbyt wysokie, ale już to się zmienia. Spokojnie, panie. Pani go. Ci wybuchli, dobra, możemy ich prze przerzucić na e, Leinster, tam stoją? Nie. To już. Takie działania. Tu przypłynęła flota. Co, co ty jesteś? Ładny statek macie. E, Holandia. Przydałoby się pogonić trochę administracyjną, ale w tym momencie leżymy. No. Wybuchło mi w mi mef. Czy tam stała moja... <laughs> Nie, ale przechodziła akurat moja armia, więc... E, więc nawracamy dalej. Te prowincje z kreseczkami mają Religious Zeal, mm, czyli mają odporność na nawrócenie, mają taką utwardzono, są utwardzone dosłownie religijnie i one nie przejdą na inną wiarę przez okres czasu. Wow! Ale mnie prawie mnie zjechali. No. E, są, e, bo to działa tak, że jeżeli nawrócisz prowincję, ona przez jakiś czas ma e, swoją odporność na nawracanie. O tak to można nazwać. I wtedy nie może ich nawrócić inna wiara. Tak to działa. E, deep. Lepsze fluty. Ciekawe, co w nich jest lepszego w tym momencie. Zaraz poczytałem sobie. Noblesse Build. Lepszy handel. Nie wiem, o co chodzi. Pięciu aktywnych kardynałów, fajnie. Münster wybuchło, mamy też tam ludzi. Aha, że możemy udostępnić sojusznikom transportowanie właśnie nimi. Fajne, fajne, ale e, czy mogę was podnieść? Ulepszyć w sensie. Pewnie mogę. I ja mogę. A nie drogo. Ulepszcie się. Mogę wziąć też nasze zadanko. Papal kontrolerem chcę. Usuń Danię z mapy. Z wielką przyjemnością. Z wielką, mój drogi, przyjemnością. Usuniemy ich z mapy, co? Niech się nie męczą.
Mam na was casus belli, tak? Tak jest. O, mają galerię jakiegoś sojusznika w końcu. Wiecie co, tak dwa na dziesięć się boję. No powiedzmy. Co się stało? Co się stało? Stabilność minus trzy? Nie. Chwila, chwila. Ja to muszę się temu przyjrzeć. Co to się stało? Bo nagle mi skoczyło stabilność... A, dupim! Jam. Przecież mieliśmy trusa z nimi. Ty cwelu! Dobrze, że są te save'y. Mogę się cofnąć zdeczka. Wybaczcie, ale nie jestem teraz w stanie być ze stabilnością na minus trzy. O nie. Nie teraz, nie w takim momencie. No, pani Gro, proszę już się wczytać. Dziękuję. Teraz jakbym miał stabilność na minus trzy, to ja bym nie żył. To ja bym nie żył. Usuniemy ich, ale najpierw niech minie nam trus. To jest do sześćdziesiątego drugiego, za trzy lata to zrobimy. Mogłem wziąć najpierw misję z Papal Controlem, ale cóż. E, gdzie my mamy dalej? Wybuchy. Münster. Münster już padło. Dopiero wy-, A! Już padło. Perm, protestanci. Gdzie? Nie wiadomo. Ryga, tam stoją nasi. Tyron. Czy to jest tutaj? Nie. Czy coś jeszcze mi chce wybuchnąć na Szkocja? Highlandsy, West Aslis, ale to długo. Leinster mi chce najbliżej wybuchnąć. E, Mef już padło. To idzie w Highlandsy. trzydzieści tysięcy na wyspach to trochę przydużo moim zdaniem trzymać. Kontynent bym raczej nimi zaludnił, ale na razie niech tam stoją. Hmm, czy już wziąłem? Nie, nie wziąłem floty do ulepszenia. Floto. Płyń. Moglibyśmy postarać się też o tron Polski, ale nie bardzo. O, Polska bije się mocno tutaj. Krym. Co to jest? Teodoro. Czekajcie, czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie? Czy wy widzicie Teodoro, który zjadło pół Krymu? Ciekawe, czy Polsce im pewnie pomogła dość sporo, ale... Ja pierniczę, co się dzieje na tym świecie. Co tu się dzieje? Nie no, fajnie. Mi się podoba. Szkocja, Cwelu. Dobra. Albo was zjem, tak, albo pokojowo. To wszystko od was zależy. O, mamy też ładny przychód, sześćset pięćdziesiąt. Podoba mnie się. Mhm. Norwescy. Oni wybuchną pewnie znowu na tych małych wyspach, ale to mamy flotę, to, to flota ich rozbije. E, czy stwor-, tworzę już nową? Tak. Poza tym, nie, dwadzieścia nie stworzymy.
Moja flota jest do przebudowy z lekka. Mamy sto pięć tysięcy aż wojska limitu, to też będziemy odbudowywać. Z czasem. Norwescy niedługo wybuchną, Leinster. I moim zdaniem to już możemy nawet. Tak. Dwa, <laughs> Gwardia prezesowska, no tak. Nie mam pieniążków, dwieście dziewiętnaście. O! Gwardia prezesa jest dość droga. Ale niech będzie. Niech będzie. Uuu, ale się zamgliło. Na zewnątrz mgła. Na zegarze osiemnaście minut, ponad już dziewiętnaście. No. Czy wy jesteście od razu ulepszeni, czy ja was muszę... Boże, jakie dno. B S D, N, O... G, M, O, nie D, N, O. Nieważne. Lubię placki. Lubię placki, lubię placki. Co, nie wybuchacie nagle? Overextension spada i nie wybuchają. Nigdy, moi drodzy, nigdy w życiu, panowie i panie, powyżej stu procent overextension. Wtedy by nie wyglądało to tak, jak wyglądało, że tu w Minister jedno wybuchło, tu tak. Wtedy tu by ci wybuchło trzydzieści tysięcy, tu by ci wybuchło drugie tyle, a tu to już szkoda gadać. I tu by było wszędzie czarne kreski. Nawet moje sześćdziesiąt tysięcy armii, bodajże tyle mam, by ich nie powstrzymało. Oj nie. Na to proszę uważać. Moi drodzy, taka moja przestroga. Przyspieszymy czas. O Boże, jakie F P S-y lecą na łeb, jak się czas przyspiesza. Strasznie lecą na łeb. Wystarczy już przyspieszenia, bo komp mi zdechnie. Dobra. Yy, co ja chciałem mówić? Nic ciekawego. Podobno lepiej nie mówić, niż mówić głupoty. Tak słyszałem. Chcę was podnieść. Tak. Wy się dopiero zaczynacie naprawiać. Znaczy ulepszać. Róbcie to. Moja główna flota jest chyba ulepszona. Tak jest. Eee, coś tam, coś tam, koniec religijnej. A jak wygląda mapa religii w naszym kraju? Polska jest dalej e, katolicka. Francja też. Z Francją mamy sojusz, przypominam. Czy nie? Nie, to już mamy. To już mamy. Bo widziałem, że mnie zdjęli z rywala i myślałem, że, że już, już z nią sojusz podpisałem, a tu widzę nie. No to ale już, już tak. Nadrobiłem to. Jasne z tobą, Majasz. Kocham cię. Grajmy w szachy. Co to jest? Wielka Brytania. Czemu ty jesteś na lądzie? Czemu ty jesteś... Uuu. Na jedno wychodzi, tylko że stabilność sobie zboostujemy.
Chcą przywrócić stare porządki. A, to jest autonomia. A ja myślałem, że to unrest tyle rośnie. Nie, nie pozwalam wam. Wolę stracić stabilność. I teraz chcę zebrać punkty, żeby ją zboostować. Naprawdę wolę, niż dać im tyle autonomii. Autonomię chciałem dzisiaj opuścić. W sumie mogę. Chociaż nie, bo stabilność jest słaba. Znowu zaczną wybuchać. Norwegia już prawie wybuchła. Tyron gdzieś. Gdzie ty jesteś w ogóle? Yy, czy macie swoją prowincję, czy... Musiałbym was szukać. Ale wy chyba tu jesteście. Tyron, tak jest. I tu. A ta piętnastka to niech wróci tu do Tyron, do Ulster niech się stanie. Tu się naprawia moja... Naprawia. Rozbudowuje moja flota. Nie. Kurna, mamy. Disaster. Koszt stabilności jest droższy. Produkcja pada. dwa procent na miesiąc to progresuje. Ale mogę to wyłączyć. One of the following must be true. Currently in a disaster, unrest lower than zero. Niewykonalne. Unrest lower than zero. Ile mamy unrestu? Gdzie to było? Pewnie tu. Mamy przecież. Nie podoba mi się. Obecnie w disasterze unrest lower than zero. Nie wiem bardzo, jak to zatrzymać, będę musiał poczytać. dwa procent na miesiąc tego idzie. Mamy pięćdziesiąt miesięcy na zatrzymanie. Religijna jedność muszę osiągnąć. Nie, musimy podnieść stabilność i wtedy to się zatrzyma, moim zdaniem. A to nas kosztuje sto pięćdziesiąt jeden. Jesteśmy w stanie to zrobić. Tylko że czas nas goni. E, nie, nie, nie korujemy nic w tym momencie. E, P M teraz chce wybuchać, protestowy nawet nie wiem gdzie. P M chce być wolny. Szkoci Tyron, to stoi ta piętnastka. Was nawet nie ruszę, bo mi się flota przerabia. Wy piętnastka. A tu mogę wybuchać religijnie, bo tu było, pamiętamy, protestantyzm. Ryga jest obstawiona. Ryga ma zero procent, bo nasi tam stoją.
Ja bym się przesunął na wschód. Tu są gdzieś kory, tu są permskie, no tak. Więc tam wyślemy moją armię. Źle jest ze stabilnością, oj źle. I ten disaster nam idzie. To też jest złe. Aj, nie podoba mi się to. Potem jak, jak to wejdzie, to nam znowu bunty będą machać się jak będą chciały. Mamy wysoką religijną, yy, jedność religijną, ale tyle prowincji, których nie nawrócimy. Z Religious Zealem. Kazaj, co ty chcesz ode mnie w ogóle, dziecko? Byś chciał umrzeć, a... A prosisz mnie o przejście wojsk? Stomani głupi. Ale wiem, że jest wysoki. Chciałbym go zmniejszyć jakoś. Kona na, na przykład. Kona. Gdzie ty jesteś? Tu byłeś. E, Kona. Ty. No mówiłem, że tu byłeś. F macie Anes. Tak, mogę wam podnieść autonomię, ale ja wolę poopuszczać wam. Już wkrótce. Jak tylko się ustabilizuję narodowo i ten disaster nie zniknie. dwadzieścia pięć minut odcinka. Czas na koniec, moim zdaniem. Ale jeszcze chwilę się powstrzymam. E, czy flota już? Flota jest już cała, okej, sprawna. Jakie nazwy macie fajne? Mars, Engel. A właśnie! Co ja chciałem wam jeszcze powiedzieć? Umarł nam dowódca, yy, doradca. Nie, ale nie to. Plus dwa byłby fajny. Ile mamy dochodu? dziewięć. Stać nas. Anes jeszcze spada. Mm. E, co wam chciałem powiedzieć? Nazwy w tej grze są nazwy. Przecież można nazwać każdą armię, każdą flotę jakoś ponazywać. I tu wychodzę z propozycją do was. Możecie nazwać armię moją w mojej grze jak chcecie. Nie będę tutaj narzucał nic, kompletnie nic. Chcecie jakąś nazwę? Piszecie w komentarzu w kolejnym odcinku. Jeżeli się pojawi w odpowiednim czasie, już ją zobaczycie. Tak to ma działać. A nazwy floty, nazwy armii, to chyba można nawet e, nazwy prowincji. Call to Arms, Silesia, Litwa. Czy ty chcesz, żebym ja się bił z Polską? Nie. Tracimy prestiż, ale ja się nie będę bił z Polską. To jest przecież mój sojusznik. Nie mogę. Co wy macie jako nowe? Nic nie macie. Możecie tylko patrolować. Możemy wziąć też militarkę. I chcę. E, mamy też fajne działka. E, small czy morale, a te mają... Czy chcemy duże czy małe? To jest pytanie. Duże moim zdaniem. Weźmiemy.
Jeszcze chwila, będziemy mogli sobie podnieść stabilność. Ten disaster idzie? Nie, stanął. Aha, bo nam Anest. Doradca nas uratował. Obniżył nam Anest. Dziękuję ci, doradco. dwa procent mi spuściłeś tego Anestu i to już pomogło. Dzięki ci. Jesteś wielki, naprawdę. E, bez dowódcy z dowódcą, z Gustawem. Umrzyj. Umrzyj, Gustawie. Królu. Złoty. Cieniasie. Jeszcze gdzieś wybuchli? Nie. Wracasz na kontynent. To już mi mija z Danią. Ale to zobaczycie już w kolejnym odcinku. Teraz ja się z wami żegnam. Dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za uwagę. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, dodawajcie do swoich obiektów bardzo mocnych zainteresowań. A tymczasem mm, wy się tu bijecie, a ja bym chciał pomóc Polsce, ale nie mogę. A tymczasem dzięki wam wszystkim za uwagę. Na razie, do zobaczenia, no i pa pa.